Siema, kolejny dzień nad wodą. To już chyba drugi albo trzeci, nie, trzeci albo czwarty dzień z rzędu. Będę starał się łowić szczupaczki na żywca. Najpierw łowię płotki. Mam dzisiaj siatkę, kupiłem, świeży zakup. Jest to trochę męczące, jeśli nie mam żywców i muszę łowić za każdym razem, więc dzisiaj połowię trochę żywców i później zacznę polować na szczupaki. O, łyknął? Czy to wzdręga szaleje? Nie no, łyknął. Od razu podbierak rozłożymy. Ale to chyba mały. Mały. Czuję, że mały. Okoń. No nie wierzę, okoń na żywca. Piękny. Taki okonek na żywca. Dobra, zmykaj. Co za typ. Szczupak wystartował za płoteczką. Wziął szczupak. No nie wierzę. Trzyma ją. Na bata. Dacie wiarę? Miałem drugi raz szczupaka na bata. W sumie to trzy razy go miałem. O, i patrzcie, wziął. Trzy razy szczupak, czwarty raz uderzył w płotkę. Ale musi być głodny. To nie jest duży szczupak. No, ale zabawa jest. Trzyma, trzyma na razie. Poczekamy, aż go, aż ją chapsnie drugi raz, bo on na razie ją tylko złapał. Jeździ, jeździ spławik, o, zaczyna drżeć. No dalej. Także dzikus. No jest. Ha, urwał się, no niestety. Pospinningujemy trochę. A nuż może jakiś trafi?
Jest. No i na spinning dorwany szczupaczek. O, ładny. Ciekawe, ile może mieć. Z sześćdziesiąt pięć centymetrów myślę. Nie, sześćdziesiąt. sześćdziesiąt, może jeden maksymalnie. No, zmykaj. Pójdziesz czy nie pójdziesz? No i git. Złystyna ostatnio bardzo skuteczna dla mnie. Parę szczupaczków wyciągnąłem. A tu fajnie, bo widziałem, jak ją łyknął, ale nie podcinałem. Czekałem, aż drugi raz walnie. Złapię dobrze, bo no nie wyciągnąłbym jej. Dużo rzutów na spinning nie oddałem. Zostawiłem. <laughs> Nic nie brało, więc stwierdziłem, że a pomacham sobie trochę. No i warto było. Jest. Spiął się. Uuu. I to z dozbrojką. A czemu tak? Mam tu rachunki do wyjaśnienia z pewnym szczupaczkiem. Gdzieś tutaj pływa. Powiem wam szczerze, że już... O, i wziął znowu. Skubany. Bierze mi tu trzeci czy czwarty raz i nigdy go nie mogę wyciągnąć. Zjadł płotkę. Drugie podejście. Wziął drugi raz. Jest. Nie jest to duży szczupak. A nawet bym powiedział, że mały. I wiecie co? On mi wczoraj wziął. Ja go wczoraj wypuściłem, po, poznaję, no niestety taką dziurkę została. I wziął dzisiaj, więc to nie jest ten, co brał. No zmykaj. Na żywca od razu po rzucie. Widzicie, jeszcze kręgi tutaj są. Momentalnie.
No i miejmy nadzieję, że to kaban. Na razie żyłka stoi w miejscu. Widzicie? Pewnie nie widzicie, już jest szaro trochę. Słaba pora do nagrywania. No i jedzie. Jest sztuka. U, nie, nie, nie. O. A wokół silnika się zaplątał. Ale mam. <laughs> Ja cię. Jak ja to odplączę. No, ten dzisiaj chyba największy. Nie, też sześćdziesiątka. Kolejna fajna rybka. <laughs> Huu. GoPro stop recording.